Dzień dobry, witam serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Święta, święta i po świętach. Muszę sobie zrobić reset po Wielkanocy. Udało się mieć piękną pogodę na weekend, ale teraz już, przynajmniej tutaj w Krakowie, pada deszcz i to bardzo dużo deszczu. Już kolejny dzień jest deszczowy, więc pomyślałam, że spędzę ten deszczowy dzień z Wami. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, jak Wam minęły święta. Mam nadzieję, że udało Wam się odpocząć i trochę skorzystać ze słońca. Zrobię sobie teraz maseczkę i zobaczcie, tutaj mam karton pełen różnych maseczek i pomyślałam, że zrobię dzisiaj losowanie i zobaczymy, co mi się uda dzisiaj wybrać. Co ja tutaj mam? Bielenda, zalotna Baśka, Monster, maska w płachcie. Potwornie skutecznie odżywia. Czyli dzisiaj będę potworem. Zawiera odżywczy sok z truskawek, ekstrakt z granatu dla cery suchej i wrażliwej. To otwieram. Zobaczcie, jeszcze Wam pokażę z bliska, jak wygląda. Ale pachnie przepięknie, bardzo owocowo. Wy już widzicie, jak wyglądam, ja jeszcze nie, bo nie mam okularów, <laughs> a tak z daleka to niestety nie widzę. Co mi się tutaj na czole wydarzyło, to jest chyba oko tego potwora. <laughs> O matko. Teraz przez jakieś piętnaście minut będę wyglądać właśnie tak. Trochę to mi się kojarzy z jakąś taką rybą, która żyje w głębokim oceanie, niż z potworem. Ja teraz mam chwilę dla siebie i będę oglądała home toury po mieszkaniach w Kopenhadze. To mieszkanie, które tutaj widzicie, tak mi się podoba. Polecam Wam zobaczyć sobie. To jest moje wymarzone mieszkanie. Bardzo bym chciała, żeby tak kiedyś wyglądał mój dom. Już tutaj chyba mam taką tradycję na moim kanale, że gdy mam na sobie maseczkę, to odpowiadam na Wasze komentarze. Teraz sobie też je przejrzałam i odpowiem tak na forum, może kogoś jeszcze to zaciekawi. Ostatni film, który się pojawił na moim kanale, to było Clean With Me i tak się cieszę, że Wam się podobają właśnie filmy ze sprzątania. Rozumiem to, bo ja też bardzo lubię patrzeć, gdy ktoś inny sprząta, zwłaszcza jeżeli ktoś naprawdę sprząta, a nie tylko pokazuje praktycznie czyste pomieszczenia, a tylko przeciera na przykład kurze. I takie filmy mnie bardzo motywują do tego, żeby u siebie też zrobić porządek zawsze przed sprzątaniem, obejrzę kilka, żeby się zebrać w sobie. Jak możecie pewnie zobaczyć, to czasem mi brakuje konsekwencji w sprzątaniu. Na pewno pomoc z zewnątrz by się przydała. Zawsze jest łatwiej pozbywać się rzeczy, gdy ktoś inny na to spojrzy, kto nie ma do tego jakiegoś przywiązania. Sprzątałam rzeczy, które zostały mi po remoncie i one tutaj tak leżały od grudnia. I ja, chcąc, nie chcąc, jakoś tak się przywiązałam do tego. Nie wiem dlaczego, nie mogłam się w ogóle za to zabrać. I jeszcze tak cały czas jakieś myśli krążyły, czy ja to mogę wyrzucić, czy ja mogę się tego pozbyć, czy nie. Bo to kupiłam, po co później to dokupować? I ja czasami mam takie zapędy do zbieractwa jakichś przydasiów, więc muszę się pilnować i cały czas pracuję nad tą swoją konsekwencją. Kiedyś na vlogu pokazałam Wam, że kupiłam sobie leginsy z Oysho i nadal Wam je polecam. To są najlepsze leginsy, jakie miałam, a mam je już od, no chyba już mija rok teraz. Mam dwie pary, nic się z nimi nie dzieje. Ja je noszę non-stop. Jeżeli macie większy rozmiar, tak jak ja, to nie bójcie się tego rozmiaru X L, bo one wyglądają na malutkie, ale da się w nie wcisnąć i one fajnie wszystko trzymają w miejscu i też nie prześwitują. Tutaj w kuchni mam zamontowane takie dwie półki. One są takie same. Ja te półki kupiłam w Jysku i to jest seria Ascens, ale niestety ta seria już jest wycofana. Jeżeli szukacie czegoś podobnego, to może na O L X-ie uda Wam się jeszcze znaleźć jakieś egzemplarze. Kolor tak fajnie mi się dopasował do tej kuchni, więc ich nie zmieniałam, a mam je już, no już bardzo długo, jeszcze przed remontem je zamontowałam. Nadal trochę brakuje mi pomysłu, jak je tutaj ładnie zaaranżować. Brakuje mi inspiracji. Kiedyś tutaj miałam postawioną ramkę z obrazkiem, ale przez to, że tak blisko jest okno, to gdy był silny wiatr, ta ramka mi spadła, obrazek się roztrzasł, szkło było wszędzie, więc zrobił się bałagan, także jakiekolwiek obrazki odpadają. I to już będą wszystkie odpowiedzi na pytania. Jeżeli coś Wam się kiedyś przypomni, coś byście chcieli wiedzieć, albo coś Wam się spodoba, co pokazuję w filmie, to koniecznie dawajcie znać w komentarzach. Ja zawsze staram się odpowiedzieć. Teraz już będę ściągała tą maseczkę, bo czuję, że wyschła, szczególnie tutaj w okolicach ust, bo cały czas gadałam, więc już się tutaj wcale nie klei.
Robiłam ostatnio porządki w piwnicy, niestety tego nie nagrałam, bo był totalny chaos i dużo noszenia, góra, dół, przekładania, przebierania i nie miałam kiedy nagrywać, ale chciałam Wam pokazać, co ja takiego znalazłam podczas tych porządków i zobaczcie, przywiozłam sobie takie oto cuda z domu rodzinnego i przywiozłam je, gdy się tutaj przeprowadzałam, czyli już kilka ładnych lat temu i one sobie czekały w piwnicy na swoją kolej, bo wcześniej nie za bardzo miałam gdzie to włożyć, a wiedziałam, że będę remontować kuchnię, więc grzecznie tam były sobie przechowywane. Zobaczcie, tutaj mam takie coś i myślę, że to może pełnić różne funkcje, albo można tutaj wrzucić cukier, albo jakieś cukierki, a myślałam może, że też można tutaj włożyć masło. Nie wiem, bardzo mi się to spodobało i myślę, że się fajnie prezentuje taki kryształ. I tutaj też w takim kryształowym stylu duża patera na ciasto, na jakieś przyjęcia, święta. I tutaj mam z porcelany Ćmielów. Zobaczcie, takie coś, to jest jeszcze bardzo brudne, bo tego nie umyłam, jest zakurzone. Nie wiem za bardzo, jakie jest pierwotne przeznaczenie tego naczynia, ale ja myślałam, że fajnie by było włożyć sobie tutaj dwa różne sosy albo jakieś dipy i to tak położyć na stole. Bardzo fajnie to się będzie prezentować. Tutaj mam taki dzbanek na herbatę, który jest bardzo fajny, bo jest cały ze szkła. Nawet tutaj też tą część ma szklaną. A zazwyczaj w sklepie widziałam, że te sitka są metalowe, że to bardzo mi się spodobało. Tutaj jest trochę chyba uderzony. Tak, to jest trochę uderzone, tutaj gdzieś z jednej strony pęknięte, ale to nie będzie przeszkadzało w użytkowaniu. Więc będę sobie tutaj zaparzała herbatki. Ma fajny kształt, fajnie się prezentuje. I jeszcze do jesiennych dekoracji znalazłam takiego żołędzia. I myślę, że jest piękny, fajny, złoty. Będzie tutaj dodawał trochę do jesiennych dekoracji. I to wszystkie moje łupy z piwnicy, które czekały na swoją kolej, a teraz w końcu będę mogła je wprowadzić do kuchni. Stawiam teraz tą maseczkę, czekam chwilę, żeby mi się to wszystko wchłonęło i będę robiła makijaż. Chcę Wam pokazać, jak się teraz maluję.
Bo gdy mam alergię, czyli w kwietniu i w maju, to staram się używać jak najmniej makijażu, więc nie używam podkładu, bo czuję, że jakoś ta moja skóra nie oddycha i tak mnie trochę piecze, więc używam tylko tak naprawdę tych czterech kosmetyków. Czasami dodaję też jakąś paletkę cieni, gdy mam ochotę na trochę bardziej mocniejszy makijaż, ale tak to nie używam wcale żadnych podkładów, żadnych y, korektorów, chociaż może czasami korektor by się przydał. Nadal nie znalazłam podkładu, który by był taki lekki jak krem, ale żeby też y, zakrywał niedoskonałości. Tak naprawdę teraz używam tylko maskarę, róż i bronzer, ale jako bronzer używam tą pomadkę z Eveline. Kupiłam ją kiedyś na stronie internetowej i ten kolor tak nie do końca pasuje mi na ustach. Dobrze wygląda z konturówką, ale sam jest taki blady, więc sprawia, że wyglądam trochę, jakbym była chora. Ale kiedyś użyłam go jako bronzera i bardzo mi się spodobał ten odcień tutaj na policzkach. Także zacznę może właśnie od tego. To tak ogólnie to jest matowa pomadka w kolorze zero jeden Oh My Lips. Nakładam tą pomadkę tutaj tak, jakbym nakładała bronzer i rozcieram to Beauty Blenderem. To jest Beauty Blender z Wibo. I nałożyłam go też trochę na oczy, żeby je trochę tak wydłużyć. Lubię też nakładać bronzer tutaj na czoło, żeby je trochę skrócić wizualnie. I tak to się, zobaczcie, prezentuje. Myślę, że ten kolor jest bardzo fajny. I mimo tego, że to jest pomadka, to mi się fajnie sprawdza jako taki bronzer w płynie. I teraz dodaję trochę różu. To jest róż z Catrice w kolorze zero dziesięć. Jego trzeba bardzo dobrze wstrząsnąć przed użyciem, bo jeżeli tego nie zrobimy, to wypłynie nam woda. I ja nakładam tylko takie małe kropki tutaj na szczyt policzków. I teraz na sam koniec lubię dodawać trochę rozświetlacza i ten rozświetlacz mam z Eveline. I nakładam go na powieki i troszkę na czubek nosa i tutaj na policzki. Dokończę tylko oczy maskarą i makijaż już będzie gotowy. Tutaj mam moją ulubioną Eveline Varieté, a do dolnych rzęs lubię używać tą e, Super Thin Mascara też z Eveline.
Taki mój makijaż na co dzień gotowy. Jeszcze pomyślałam, że pokażę Wam tą pomadkę na ustach, żebyście sami ocenili i powiedzieli mi, czy ten kolor pasuje do mnie, czy niekoniecznie. Tak prezentuje się na ustach. Bez konturówki, bez niczego. A teraz jeszcze dołożę konturówkę i tutaj mam taką z Lovely, bo myślę, że z tym wygląda lepiej. I tak teraz makijaż wygląda z konturówką. Nie wiem, czy tutaj w kamerze w ogóle da się dostrzec różnicę. Nie bójcie się eksperymentować z kosmetykami. Jeżeli jakaś pomadka nie do końca pasuje do Waszych ust, możecie spróbować użyć ją jako różu albo bronzera, tak jak ja. Makijażem trzeba się bawić i eksperymentować. Zostały mi po świętach Wielkanocy wędliny, takie dwa piękne okazy. Tutaj mam wędzoną szynkę, a tutaj mam jeszcze wędzony schab. I żeby mi się to nie zmarnowało, to pokroję to teraz na kawałki i zamrożę. Będzie mi łatwiej odmrażać w kawałkach, będę mogła sobie wyciągnąć, ile będę chciała. Te wędliny są domowej roboty, robiła to moja ciocia z wujkiem i są przepyszne. Nie chciałabym, żeby mi się zmarnowały. No i tak skroiłam całość szynki, teraz już jest gotowa do zamrożenia.
Zabieram się za sprzątanie i myślę, że zacznę od lodówki, bo aktualnie <laughs> prezentuje się tak. Panuje tutaj totalny chaos. Ostatnio sprzątałam lodówkę, gdy pokazywałam to Wam na filmie. Już nawet nie pamiętam dokładnie kiedy to było. Jezu, jeszcze mi zaczął sok kapać teraz. Jak to się stało? <laughs> Widzieliście to? W trakcie nagrywania zaczął kapać sok. No to już jest znak, że czas najwyższy tutaj posprzątać. No i najważniejsze posprzątać te resztki po świętach, bo tutaj mam jakąś kiełbasę, która została, później już na nią nie miałam ochoty. No i już się zeschła w lodówce. Tutaj mam spód do ciasta, które miałam zrobić, ale ostatecznie nie zrobiłam, bo nie starczyło mi czasu. Także to też jest jeszcze do dokończenia, no bo przecież nie będę wyrzucała. Także jak widać, jest tutaj dużo do zrobienia. No i lodówka już jest czysta, nawet mi to szybko i sprawnie poszło i teraz muszę ją uzupełnić. I tak się teraz prezentuje lodówka uzupełniona o wszystko, co potrzebne, a to, co niepotrzebne, wyrzuciłam. Podczas świąt uzbierało mi się trochę butelek po soku, po wodzie, więc teraz zabieram je ze sobą i idę do Lidla je oddać do automatu i dostać troszkę kasy z powrotem.
Przy okazji, gdy już byłam w Lidlu, to zrobiłam małe zakupy i kupiłam moje ulubione desery, które są teraz w promocji. To są nasiona chia z mango. Mam nadzieję, że ich nie wycofują, bo wszystkie były przecenione o dwadzieścia pięć procent i wzięłam sobie zapas cztery, <laughs> więc teraz będę jadła je codziennie, bo tutaj jest chyba krótka data ważności. Tutaj mam jaja, banany, pomidory i zgadnijcie, ile ja za te dwa pomidory zapłaciłam. Wzięłam je, bo ładnie wyglądały, nie spojrzałam zupełnie na cenę, a przy kasie okazało się, że za dwa pomidory zapłaciłam szesnaście złotych. No mi to się wydaje bardzo dużo, ale no mam nadzieję, że będą dobre, skoro tyle kosztowały. To są jakieś jedyne pomidory malinowe. Ym, mam też ogórka. Wzięłam zupę grochową, bo <laughs> lubię jeść tą zupę, a nie bardzo lubię ją gotować, no bo groch trzeba wcześniej przygotować, wszystko kroić, to zajmuje bardzo dużo czasu. Jeszcze nigdy tej zupy nie jadłam, więc zobaczę, czy to będzie dobre. Ja mam koncentrat pomidorowy, przyprawę do kurczaka, bo mi się skończyła podczas świąt. Wzięłam sobie też takie płatki pod oczy hydrożelowe i jeszcze płyn micelarny do zmywania makijażu hialuronowy z Eveline.
Muszę odpocząć od świątecznego jedzenia, więc robię też reset od gotowania i dzisiaj zamówiłam sobie Chińczyka. Tutaj mam kurczaka na gorącym półmisku i jest przepyszny.
Ja już będę kończyła tego vloga na dzisiaj. Już się tutaj z Wami żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!